Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Janusz Politowski i w firmie Genway jestem menedżerem produktu. Dzisiaj opowiem Państwu o kilku nowych urządzeniach, które wprowadziliśmy do swojej oferty. Bazując na swoim czternastoletnim doświadczeniu w branży security, dobrałem kamery i rejestrator do najczęstszych zastosowań. Dzięki rezygnacji z zaawansowanych funkcji, których i tak często się nie używa, uzyskaliśmy bardzo korzystną cenę bez poświęcania jakości obrazu, który to jest najbardziej istotne, bo to nas interesuje, co nam się zarejestrowało i czy to jest szczegółowe wystarczająco do naszych zastosowań. Tak prezentują się pudełka tych urządzeń. Tutaj u góry mamy rejestrator, tutaj mamy kamery i zaraz pokrótce Państwu opowiem o tych urządzeniach. Jeśli chodzi o kamery, to są w sumie cztery modele, dwa w obudowie kopułowej, tutaj też zwane jako turret wieżyczka, i dwie kamery w obudowie tubowej. Różnica w nich główna to jest taka, że dwa modele są rozdzielczości cztery megapiksele, a dwa modele są rozdzielczości dwa megapiksele. Teraz zobaczymy, co się znajduje w pudełku z taką kamerą. Jak sobie ją otworzymy, tak tu sobie to wygląda. One są bardzo dobrze zabezpieczone na czas transportu. Mamy szablon. Szablon nam się przydaje w momencie montażu, bo sobie go przykładamy do powierzchni. W tym wypadku, jak mamy kamerę w obudowie typu turret, to jak są, one najczęściej są montowane w ten sposób, że je sobie po prostu w ten sposób przykręcamy na przykład do, do sufitu, do podbitki. Oczywiście montaż na ścianie też jest możliwy, więc sobie przykładamy taki szablon, który tutaj średnica jest identyczna jak podstawy tej kamery. Mamy tutaj zaznaczone miejsca, gdzie musimy sobie wywiercić. Osadzamy sobie kołki i wtedy możemy sobie tą kamerę tam już przymocować. Rzeczone kołki też są w zestawie. Mamy kołki, mamy wkręty. Jeśli będą one odpowiednie do powierzchni, na której to montujemy, to jak najbardziej możemy je użyć, a jeśli nie, no to trzeba użyć odpowiednich do tego, do powierzchni, ponieważ w zależności od tego, czy to będzie jakiś beton, styropian, drewno, to musimy odpowiednich elementów montażowych użyć. Dalej to tutaj co mamy, to mamy instrukcję wersji papierowej. Też oczywiście na naszej stronie jest do, do pobrania wersji elektronicznej, jeśli ktoś ma takie preferuje. Jest po polsku opisane krok po kroku, jak tą kamerę sobie uruchomić. Też jest, jest to pokazane. Są zdjęcia pokazujące zarówno montaż na przykład karty microSD, jak i już konfiguracji.
Dalej to, co jeszcze mamy w pudełku, bardzo istotny element, to jest dławik. Dławik musimy sobie zamontować, jeśli wtedy, jeśli kamerę mamy zamontowaną na zewnątrz. Mamy tutaj wtyk sieciowy. Tutaj sobie przepuszczamy przez ten dławik kabel, później go dopiero zarabiamy wtykiem. I całość, kiedy sobie tutaj to spasujemy i przykręcimy, to nam się robi wodoszczelne. Tutaj mamy taki widoczny jest e, gwint. Mam nadzieję, że jest widoczny. Wtedy jak to sobie wszystko zamontujemy, tutaj sobie to skręcimy, to mamy, oczywiście tutaj użyjemy jeszcze, mamy tak e, w taki miękką gumę do uszczelnienia przewodu. Tutaj mamy uszczelkę do uszczelnienia tego tutaj połączenia, które teraz mi się właśnie rusza. I wtedy mamy pełną szczelność tego połączenia i to należy zastosować, ponieważ jeśli tego nie zrobimy, czyli tutaj podłączymy sobie po prostu przewód, to po jakimś czasie dojdzie nam do korozji, zaśniedzenia, to nam przestanie działać. Jeśli nam dostanie się zawsze wilgoć jakaś jest w powietrzu, zmiany temperatury, wilgotności, to nam będzie nam niekorzystnie działać. Natomiast jeśli to sobie zastosujemy, to wtedy nam to będzie jak najbardziej wodoszczelne i będzie to nam służyć latami. To, co tutaj jeszcze mają, ma też ta kamera, to jest tutaj widoczny mikrofon. A jak tą sobie kamerę otworzymy i teraz by nam się taka właśnie kamera przydała. A tutaj mam już taką kamerę rozkręconą. To tutaj w środku jeszcze mamy widoczny przycisk resetu, żebyśmy sobie kamerę zresetowali i przywrócili ustawienia fabryczne, jeśli coś jest z nią nie tak. Jeśli na przykład zapomnieliśmy hasła albo chcemy sobie zmienić ustawienia, to ten przycisk sobie przytrzymujemy, kamera wraca do ustawień fabrycznych. To jest oczywiście też w instrukcji pokazane i opisane tej papierowej, jak i elektronicznej. No i mamy slot na karty micro S D. I teraz jak sobie tą kamerę oczywiście za chwilę skręcimy. Tutaj mamy już całość skręconą, tak? Jak widać, teraz wkładamy w tą część, która tutaj jest widoczna. Teraz musimy ją sobie zamknąć kolejnym elementem obudowy. Musimy go sobie tutaj odpowiednio ustawić, bo tutaj mamy wycięcie. No i mamy na zatrzaski, to nam się tutaj zatrzaśnie. Już mamy sobie, kamera jest już dość zwarta, ale mamy jeszcze do przykręcenia trzy śrubki, żeby całość była już pewnie zamocowana.
Jak mamy to teraz już przykręcone, kamera jest tutaj zamocowana, można sobie zobaczyć. Mamy tutaj też możliwość oczywiście regulacji. Jak sobie kamerę zamontujemy na przykład w ten sposób, prawda, to możemy sobie ją ustawić. Jeśli do ściany, to też. I teraz tutaj jeszcze brakuje nam tego jednego elementu montażowego, który też jest tutaj za pomocą zatrzasków. <clears throat> Też jest możliwość w tym miejscu regulacji. Mamy tutaj takie wyząbkowanie. Tutaj mamy otwory, gdzie trzeba to pewnie sobie trafić. Jak sobie montujemy, to sobie to właśnie demontujemy. Na przykład pokażę też na tej kamerze. Sobie znajdujemy, zdejmujemy. Korzystając z szablonu, to już mamy wcześniej zrobione otwory, osadzone kołki. No i teraz tu sobie przykręcamy do tych otworów i później sobie przekładamy oczywiście kabel i odpowiednio sobie trafiając w te miejsca, całość sobie o, mocujemy, prawda? I tutaj ona już będzie nam sobie e, działać i, i funkcjonować. Jeśli chodzi tutaj o tą obudowę typu turret wieżyczka. To jest obudowa tubowa. Tutaj też zestaw jest bardzo podobny, czyli mamy sobie te uszczelnienie, ten dławik, co należy zastosować koniecznie, jeśli kamera jest na zewnątrz zastosowana. Mamy też szablon, oczywiście mniejszy, bo mniejsza też jest podstawa montażowa. Mamy wkrętki i kołki montażowe. Mamy tą samą instrukcję w języku polskim. No i mamy w końcu i samą już kamerę. Kamery zawsze są dobrze zabezpieczone. Tutaj też mamy zawinięte dodatkowo folię, żeby tutaj nie doszło do jakiegoś uszkodzeń. Ta kamera wygląda w ten sposób. Tutaj mamy możliwość montażu. No, montaż najczęściej odbywa się do, do ściany. Jeśli chodzi o późniejszą regulację, to tutaj mamy taki pierścień, który sobie odkręcamy. To wtedy nam się tutaj aż luzuje, aż w tym wypadku za bardzo. A to sobie możemy bardzo prosto, szybko dokręcić i całość znowu mamy zmontowane. Jak sobie to zrobimy z wyczuciem, prawda, to możemy sobie to tutaj, kamera może nam patrzeć w różne strony, tak jak nam to jest potrzebne. Pionowo z góry, no też możemy, z tym, że wtedy polecam kamery kopułowe, bo one są bardziej przystosowane do tego. Różnica taka pomiędzy jedną a drugą kamerą, jeśli mamy zamontowane na zewnątrz i mamy do czynienia ze światłem, i ona będzie zamontowana na ścianie, to ta kamera ma tutaj taki daszek. On jest po to, że jeśli będzie nam światło słoneczne świecić na przykład z której strony, to ten daszek w jakimś stopniu nam zasłoni obiektyw i ta kamera nie będzie jeszcze oślepiana. Natomiast jak tą kamerę sobie zamontujemy na ścianie, no to wtedy już to światło nam się dostanie. Więc ta kamera będzie bardzo dobra do zamontowania właśnie w typowy sposób, na przykład pod sufitem czy pod podbitką, natomiast tą polecam do ścian. Ta kamera również jest wyposażona w mikrofon i też ma slot microSD i przycisk resetu, tylko tutaj to się znajduje pod taką klapką na dole tego, tej kamery. I tutaj obudowy są, tak jak już mówiłem wcześniej, identyczne dla kamer dwu i cztero megapikselowych. Jak to sobie zdemontujemy, to tutaj jest slot karty microSD widoczny i przycisk resetu, gdzie musimy sobie użyć igły, jak na przykład do wyjmowania tacek w telefonie komórkowym. Tutaj mamy uszczelkę taką czarną, żeby to nam wszystko było szczelne. Jak to sobie z powrotem skręcimy za pomocą tych dwóch śrub. Oba modele kamer są, jeśli chodzi o podłączenie, jest identyczne. Mamy tutaj port sieciowy. Port sieciowy oprócz tego, że zapewnia nam komunikację, też obsługuje funkcję P O E, czyli zasili nam tą kamerę, o ile użyjemy odpowiedniego switcha z taką technologią, które to switche posiadamy w naszej ofercie również pod marką ViDiLine. Jeśli nie mamy takiego switcha albo nie chcemy korzystać z takiego połączenia, albo to jest jedna nasza jedyna kamera, bo możemy taką kamerę na przykład użyć bezpośrednio z kartą microSD, gdzie ona będzie to sobie zapisywać, my to sobie połączymy zdalnie przez internet, o czym dalej powiem. I to będzie nasza jedyna kamera, bo chcemy sobie kiedyś od czasu do czasu gdzieś coś tam obejrzeć, to możemy sobie zasilić dwunastoma woltami zasilacz, takie zasilacze też w ofercie oczywiście e, posiadamy. <clears throat> Dodatkowo co posiadają każda z tych kamer, niezależnie od tego, od obudowy i tego, czy to jest dwa czy cztery megapiksele, to ma dwa tryby I V A, czyli inteligentnej analizy obrazu. To jest rozszerzenie funkcjonalności detekcji ruchu, jest bardziej odporne na jakieś zakłócenia. Te dwa tryby to jest przekroczenie wirtualnej linii, którą sobie rysujemy. To można na naszych innych filmach zobaczyć, jak to się ustawia, jak to wygląda, jak to funkcjonuje. To zachęcam do tego, żeby Państwo sobie zobaczyli. Jeden tryb to jest przekroczenie linii, a drugi to jest naruszenie obszaru, który sobie rysujemy. Jeśli jakiś obiekt nam naruszy, człowiek, pojazd, to wtedy nam się aktywuje reguła, wtedy może kamera nam nagrywać, wtedy możemy mieć na przykład powiadomienie w aplikacji czy wysłanego maila.
Też bezpośrednio z kamerami możemy się połączyć przez internet. Jeśli dostarczymy im połączenie do sieci, jeśli będziemy mieli dostęp do internetu w naszym telefonie, zainstalujemy aplikację Easy Life, zeskanujemy po zalogowaniu do przeglądarki kod Q R i nam to wszystko działa, to wtedy będziemy mieli dostęp do kamery przez internet, będziemy mogli zobaczyć podgląd bieżący na żywo teraz, co tam się dzieje i też przeglądać nagrania archiwalne, o ile zainstalowaliśmy kartę microSD. Kamery jeszcze, różnica w, pomiędzy rozdzielczościami, pomiędzy tymi kamerami to jest oczywiście rozdzielczość dwa i cztery megapiksele. Na, więc tutaj musimy się zastanowić, jaką my szczegółowość potrzebujemy, do czego to będziemy stosować. Jeśli potrzebna jest wyższa szczegółowość, że chcemy kogoś bardzo rozpoznać z twarzy, albo chcemy odczytywać z większej odległości tablice rejestracyjne, no to wtedy należałoby się zdecydować na kamery cztery megapiksele. Dodatkowo te kamery cztery megapiksele mają większą czułość, jeśli chodzi o oświetlenie, czyli będą nam oferować lepszy obraz przy niższym oświetleniu niż te kamery dwumegapikselowe. Oczywiście można je sobie połączyć w obrębie jednego systemu. Ten rejestrator, o którym za chwilę powiem, może nam, obsługuje nam do pięciu kamer. To mogą być na przykład dwie kamery dwumegapikselowe i dwie kamery czteromegapikselowe, bo jedne będą nam bardziej oglądowo, poglądowo służyć, a drugie bardziej szczegółowo będą nam dostarczać obraz. I teraz przejdziemy do, do rejestratora. E, najpierw trzeba powiedzieć, po co w ogóle rejestrator, jak do kamer możemy włożyć kartę microSD. Rejestrator jest urządzeniem dedykowanym i jego głównym zadaniem jest to, żeby zarejestrować obraz. Kiedy włożymy sobie do kartę microSD do kamery, to są pamięci półprzewodnikowe, które mają skończoną ilość cykli zapisu odczytu. W przypadku kamer to mamy ciągły zapis, odczyt dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. I takie karty po jakichś, po iluś zapisach po prostu nam przestaną działać. Może się tak zdarzyć niestety, że wtedy, kiedy tych nagrań będziemy potrzebować i dowiemy się dopiero w tym momencie, bo nam kamera w żaden sposób, a tym bardziej sama karta tego nie zgłosi. Natomiast w rejestratorze montujemy dysk twardy, który jest przeznaczony do nagrywania właśnie. On jest specjalnie skonstruowany w ten sposób, żeby on zawsze nam działał. Dlatego też odradzam montowanie dysków takich typowych jak do komputerów, bo to jest zupełnie inne warunki pracy. Ten dysk zawsze działa, zawsze nam nagrywa, odczytuje dane i wtedy to jest pewne. W sytuacji, kiedy coś takim dyskiem się dzieje, bo też są to urządzenia mechaniczne, bo to są dyski H D D, nie S S D, czyli są wirujące talerze, ale tam są różnego rodzaju mechanizmy pozwalające nam, które nam przekażą informację, że coś się z dyskiem dzieje i na przykład taki rejestrator nam wyśle informację, że uwaga, możliwa jest awaria dysku, zarchiwizuj dane. Ale tylko w wypadku rejestratora. Natomiast jeśli kamera, no tam kam- karta nam się popsuje, to już nic z tym nie zrobimy.
Teraz zajrzymy do, do pudełka z takim rejestratorem. Mamy tutaj oczywiście rejestrator, też jest dobrze zabezpieczony na czas transportu. Ale zanim do niego przejdę, to jeszcze inne elementy. Jest też instrukcja do rejestratora w języku polskim w formie drukowanej, a u nas na stronie jest w wersji elektronicznej. Dalej mamy myszkę komputerową U S B, którą sobie podłączamy do rejestratora. I mamy śrubki montażowe do dysku twardego, które nam się za chwilę przydadzą. To, co tutaj jeszcze mamy do, do zestawu dołączone osobno, to mamy zasilacz dwanaście woltów o wydajności prądowej trzy ampery. I to należy na to zwrócić uwagę, bo jak Państwo zobaczą przy urządzeniach firm konkurencyjnych, tam te zasilacze są słabsze. No dwa ampery, półtora ampera. I czasami to może stanowić problem z uwagi na fakt, że różnego rodzaju dyski, bo mamy różne firmy, które nam te największe, które produkują, to jest Toshiba, Seagate, Western Digital. One produkują nam dyski do pracy ciągłej w rejestratorach. I różne dyski o różnej wielkości mają różną ilość talerzy, co nam się przekłada na ilość prądu, jaki one zużywają, zwłaszcza jeśli chodzi o rozruch. Można sobie teraz wyobrazić, że mamy teraz okres zimowy, rejestrator był wyłączony, był brak prądu i dysk jest też zimny. Jak jest zimny dysk, to też nam e, potrzebuje więcej energii na to, żeby się zacząć kręcić, prawda? Jeśli mamy podłączony zasilacz dwa razy słabszy, na przykład półtora ampera, to czasami może się okazać, że ten dysk nam się nie będzie chciał uruchomić, albo niewystarczająco szybko nam się uruchomi i rejestrator zgłosi, że brak jest dysku, bo on go jeszcze nie wykrył, bo dysk jeszcze nie został, nie kręcił się wystarczająco szybko, żeby zgłosić swoją gotowość do pracy. Dlatego też to jest istotne. Tutaj mamy trzy amperowy zasilacz, więc tutaj zasilania nam nie zabraknie. I teraz już przejdę do samego rejestratora. Jest on w takiej niewielkiej, kompaktowej obudowie. Tutaj tak on nam się prezentuje, tak nam tutaj wygląda. To, co mamy tutaj z tyłu, to mamy złącze V G A do starszych rodzaju monitorów, jeśli takie mamy, możemy sobie użyć. Mamy złącze H D M I i to, co należy tutaj za-, zaznaczyć, że mamy na nim wyjście sygnał nawet cztery K, czyli możemy sobie tutaj podłączyć nawet z wysokiej rozdzielczości telewizor czy monitor. To jest istotne, ponieważ sam rejestrator obsługuje kamery do sześciu megapikseli.
Czyli znacznie więcej niż tutaj Full H D, na przykład rozdzielczość, którą osiągniemy na złączu V G A. Mamy złącza, mamy tutaj przycisk resetu do resetu ustawień rejestratora. Mamy dwa złącza U S B, pod jedno na przykład podłączymy myszkę, żeby sobie całość obsługiwać, a pod drugie złącze U S B podłączymy sobie na przykład pendrive czy dysk, dysk przenośny, żeby sobie archiwizować dane. Mamy oczywiście złącze sieciowe LAN, ponieważ to jest urządzenie sieciowe, kamery są też sieciowe, to wszystko nam działa w sieci lokalnej, więc musimy się komunikować. No i mamy złącze zasilacza tego, który przed chwilą pokazywałem, tu go właśnie sobie podłączamy. Tutaj z kolei mamy diody informujące nas o pracy urządzenia. Dioda zasilania, dioda pracy dysku twardego, dioda połączenia sieciowego. I one będą nam sobie na zasilania, dioda nam świeci światłem ciągłym, te pozostałe nam mrugają, jak pracuje nam dysk i sieć nam funkcjonuje. Tak to sobie wygląda. Mamy tutaj takie niewielkie urządzenie. Wszystkie urządzenia, zarówno kamery, jak i rejestrator, mają oczywiście polskie menu. Tutaj z rejestratora, jeśli sobie wyświetlimy menu na ekranie monitora podłączonego po V G A czy po H D M I, będzie on tam język polski do wyboru. Jak się połączymy z rejestratorem przez przeglądarkę internetową, to też oczywiście. Z kamerami bezpośrednio możemy się połączyć przez przeglądarkę internetową i tam też ta obsługa będzie w języku polskim. Też to jest widoczne w tych instrukcjach, które tutaj mamy. Kamery, jak i rejestrator obsługują ONVIF w, o profilach S i T. To jest istotne w wypadku, kiedy Państwo by chcieli to zintegrować z, ze sprzętem innych producentów, czyli na przykład kamery dodać do rejestratora innego producenta, albo w drugą stronę do tego rejestratora ViDiLine dodać kamery innego producenta. To należałoby sprawdzić, czy on obsługuje ONVIF i czy to są profile co najmniej S, T byłby zalecany, ponieważ dopiero w profilu T będziemy mieli kodowanie obrazu H dwa sześć pięć, które nam pozwala zaoszczędzić o połowę dysku czy przepustowości sieci w porównaniu do starszego standardu H dwa sześć cztery. Teraz zdejmę obudowę i pokażę Państwu, jak wygląda montaż dysku twardego. To też jest oczywiście pokazane, opisane w instrukcji. Tutaj musimy sobie odkręcić cztery śruby zlokalizowane na, na spodzie tego rejestratora. Jak je sobie wykręcimy już za chwilę, to będziemy mogli zobaczyć, jak on wygląda nam w środku. Trzeba delikatnie postępować z tą obudową. Taka jest niewielka płytka drukowana, z tym, że tutaj no, wszystko już dąży do miniaturyzacji. Mamy jeden układ specjalizowany, który tu się nam tym zajmuje. Tak to wygląda. Jak widać, nie ma tu żadnych kabli do dysku. Ten dysk należy tutaj wsunąć. Należy to zrobić z wyczuciem i sobie ten dysk już zamontujemy.
Tutaj jest strzałka, też to w instrukcji jest wspomniane, żebyśmy sobie tego złącza nie wyłamali. Trzeba zrobić z wyczuciem, tak, dysk sobie wskoczył na miejsce i koniecznie musimy sobie ten dysk przykręcić śrubkami, które tutaj są, więc sobie możemy to położyć teraz, żeby dysk był tam na dole. Nie podnosić za ten element, bo wtedy sobie wyłamiemy to złącze i będzie rejestrator uszkodzony. Teraz mamy tutaj śrubki i sobie przykręcamy. Ja zawsze robię to w ten sposób, że najpierw po, po jednej przekątnej, bo wtedy mamy już dobrze uchwycony dysk, później po kolejnej i wtedy nam to spowoduje, że nam się, że po pierwsze nie, nie wyłamiemy tego złącza. Teraz można sobie już za to złapać, prawda? I dysk jest bardzo stabilnie zamontowany. Dyski oczywiście, tak jak mówiłem, polecamy tylko i wyłącznie do pracy ciągłej. Tutaj mamy na przykład Toshiba Surveillance S trzysta. To jest dysk do pracy ciągłej, też jest dostępny w naszej ofercie i dobrze działa, współpracuje z tym rejestratorem. Tak to tutaj wygląda. Jeśli chodzi o same dyski, to jest jednoterabajtowy, a rejestrator obsługuje do ośmiu terabajtów. I teraz jak to sobie z powrotem złożymy, to mamy już przygotowany pod względem sprzętowym rejestrator i mamy przygotowany już dysk. Teraz Państwu pokażę, jak podłączyć od strony takiej technicznej, fizycznej elementy. Oprócz tego, co już Państwu pokazałem, czyli kamer rejestratora, potrzebujemy jeszcze switch P O E do takiego zastosowania i taki też w naszej ofercie pod marką ViDiLine posiadamy. Tutaj mamy oczywiście też instrukcję drukowaną w języku polskim. Mamy też switch, który tutaj zaraz Państwu pokażę, jak wygląda. O, wygląda nam w ten sposób. Tutaj z tyłu mamy gniazdo zasilania. Przewód zasilający oczywiście mamy w pudełku. I tutaj mamy porty podzielone na dwie sekcje. Pierwsza sekcja, porty od jeden do czterech, to są porty oprócz te, z zasilaniem P O E, czyli oprócz tego, że oferują nam komunikację, to też nam zasilą kamerę i tutaj kamery sobie podłączamy. Oczywiście nie należy się obawiać tego, że jeśli podłączymy tutaj jakieś inne urządzenie, na przykład sam rejestrator albo na przykład komputer laptopa naszego, czy że coś się stanie, ponieważ to jest wszystko zgodne z odpowiednim standardem i jeśli po drugiej stronie nie ma urządzenia aktywnego, które odbierze to zasilanie, to to zasilanie tutaj się zupełnie nie pojawi.
Oprócz tych dwóch, tych czterech portów, przepraszam, mamy tutaj dwa porty uplink do połączenia na przykład rejestratora, routera, innego switcha, gdzie już zasilania PoE nie mamy. Tutaj mamy tylko komunikację, same, same dane nam są przesyłane. Tutaj mamy taki mały przełącznik w, z, z informacją po lewej stronie S, z drugiej E plus V. S to jest typowa praca, E plus V to jest praca, gdzie te porty są w osobnych sieciach wirtualnych V LAN i są od siebie odseparowane. Jak Państwo tak zrobią, to wtedy komunikacji pomiędzy tymi portami nie będzie. Więc należy o tym pamiętać, jak to działa i funkcjonuje. I teraz tutaj oczywiście sobie podłączamy zasilanie, to podłączamy sobie do dwustu trzydziestu, tutaj mamy wbudowany zasilacz. A jeśli mamy same kamery, weźmiemy sobie kamerę. Tutaj użyję gotowych patchcordów. I to jest bardzo proste. To sobie wpinamy. Mamy tutaj zatrzaski, to nam jest, robi nam to pewn-, pełn, pewne połączenie, tak? No nie możemy sobie tego wyciągnąć, o ile mamy tutaj oczywiście niewyłamany ten zatrzask. W sytuacji montażu na zewnątrz oczywiście tego tak nie można zostawić, należy zastosować ten dławik, uszczelnić całe połączenie. Z drugiej strony to sobie podłączamy do portu, tutaj na przykład pierwszego. Bierzemy sobie drugą kamerę. Robimy tak samo, bierzemy sobie przewód, podłączamy z jednej strony, podłączamy z drugiej strony. Mam już wpiętą kolejną kamerę, czyli mam już podłączone dwie takie kamery. I został nam rejestrator. Bierzemy sobie kolejny przewód, podłączamy sobie do portu, jednego z dwóch portów uplink i podłączamy sobie do jednego portu sieciowego. I tak to nam wygląda. Tutaj mamy podłączone dwie kamery, tu mamy podłączony rejestrator w ten sposób. Mamy podłączony bardzo prosty system. To, co teraz nam tu jeszcze brakuje, to podłączenie do zasilania. I to nam wszystko już nam ruszy. I za chwilę Państwu pokażę na filmie, jak to się konfiguruje.